Co się stało, syneczku?
Nie ma
Czego nie ma? Co się stało?
Nie ma internetu.
Nie ma internetu?
Tak.
<laughs> I co ty teraz zrobisz?
Bo nie włączyło się.
To może pójdziemy spać, co?
Nie.
Nie ma internetu? Okej, to wyłączamy tableta już, co? Czy jeszcze raz spróbujesz? Spróbujesz jeszcze raz?
Nie.
Co jest?
Coś nie tak.
Coś nie tak? A może pora już spać, co?
Nie.
No ale ja widzę, że nie ma internetu.
Mm.
Co tam włączyłeś jeszcze?
Klocki.
Klocki?
Mhm.
A masz już internet?
Tak, na klockach.
Na klocki masz internet tylko?
Mam bombę.
Masz bombę?
Tak.
I co, wybuchniesz?
Tak, ja się bomba.
Koniec.
To było?
Wyłączamy?
Nie.
Może wyłączmy już, co?
Mm-mm.